By dostrzec wyścig technologii budowlanej, nie trzeba patrzeć za okno. Rodzima stolarka okienna jest najlepszym przykładem naukowych osiągnięć naszych inżynierów. Polska już produkuje najnowocześniejsze okna dachowe na świecie. Może niedługo dzięki naszym naukowcom będą mogły powstawać szklane domy, jak z literackiej fikcji powieści Przedwiośnie, ale z oknami zatrzymującymi ciepło równie skutecznie jak ściana pokryta grubą warstwą styropianu.
Okna są po prostu wrotami, przez które ucieka energia. A u nas przy, w przypadku zastosowania naszych technologii można zbudować szklany dom o standardzie pasywnym, co było marzeniem Żeromskiego.
Polscy inżynierowie pracują nad lekką, wielowarstwową taflą cienkiego szkła, która skutecznie zatrzyma ciepło. Ale to nie koniec technicznych nowinek. Organizowany konkurs V I P Innowacyjna Stolarka od pięciu lat wyłania liderów zmian technologicznych. Wybierane są nie tylko najlepsze modele szyb, okien czy drzwi, ale też oceniana jest wiedza dystrybutorów i umiejętności wyspecjalizowanych ekip montujących stolarkę. Z roku na rok nowe technologie stają się coraz powszechniejsze.
Okna są funkcjonalne, no szyba dwukomorowa staje się standardem. Montaż, ciepły montaż staje się standardem. Eliminacja elementów metalowych zarówno w systemach okiennych P V C, jak i w samym montażu staje się praktycznie standardem.
Już niedługo na oknach, podobnie jak na urządzeniach elektrycznych, pojawi się nowy znak efektywności energetycznej. Klasa A będzie oznaczać najwyższy poziom ochrony energii cieplnej. Co ciekawe, w wyborze okien liczą się już nie tylko parametry izolacyjności, ale też efektywność nagrzewania pomieszczeń energią słoneczną.
Trzeba popatrzeć na współczynnik G, czyli współczynnik przepuszczalności promieniowania słonecznego, który de facto mówi nam, ile zysków słonecznych możemy przez to okno uzyskać.
Nasz kraj stał się europejskim potentatem w produkcji i eksporcie stolarki okiennej z drewna i laminatów.
Udział w eksporcie rośnie. Jest to spowodowane i jakością, i zarówno ceną.
Nowa technika okien musi też sprostać wymaganiom estetycznym współczesnej architektury.
W produkcję polskiej stolarki angażują się również designerzy, projektanci, artyści, którzy mogą, mogą dodać tutaj wielu, wielu cech, które przez klienta są doceniane i zauważane.
Dzięki innowacyjnym wynalazkom naszych inżynierów i sile eksportu stolarki okiennej przez polskie okna niedługo już będzie można zobaczyć cały świat.